Niemożliwe, kochani, co tutaj się dzieje? Jakie rytasy! <laughs> Nie wiem, czy ja tutaj zamarznę wcześniej, czy nie. Nie do końca się w sumie nawet osztroniła. Wilgotność w miarę jeszcze duża. Z tyłu mamy pełne zasztronienie, ale rarytasem będzie to, że kurde krety, <laughs> że zobaczycie, jak pompa ciepła Haier osiem kilowatów robi defrość, defrościk. A już niedługo, bo to jest tylko taka zajawka. Patrzcie, była walka, było odpowietrzane, było ruszane, a nie chciała ruszyć. Suszarką ją trzeba było atakować. <laughs> Już niedługo na kanale będzie jak przy temperaturze. Teraz mamy minus dziesięć, minus dwanaście stopni. Myślę, że będzie minus czternaście albo nawet minus szesnaście w nocy. Karol wstanie sobie rano i zrobi dla was teścik, jak taka pompa ciepła sprawdza się w temperaturach rzędu tam trzydzieści pięć stopni na zasilaniu, czterdzieści pięć i zobaczymy, czy przy tych skrajnych mrozach ta pompa jest w stanie z siebie dać pięćdziesiąt pięć stopni na przykład. Zobaczymy, ile pobiera przy tym energii i policzymy sobie, jaką ma sprawność. A tymczasem borem lasem czerpmy energię z kosmosu, bo jest po prostu bardzo zimno. Jest zimno. Sika, sika. No i energię pobieram z bojlerka. Miało grzać mi ciepłą wodę, bo jest zmarznięty, trzeba się okąpać. O ludzie. Czego to człowiek dla tych subskrypcji nie robi? Tak. Dla tych, co nie wiedzą, ten dymek to jest normalny. I ten też. Dobra, lecimy do środka.